Yo, siemano, z tej strony Wolny, witam na moim kanale. Dzisiaj będziemy otwierać dwana... chyba duż, po prostu chyba dwanaście kinder niespodzianek. Czekajcie. Policzymy. Zaraz policzymy te jajka. E, po prostu mam je w tej torbie. E, I dzisiaj otwieramy raczej jedenaście kinder niespodzianek. Mamy dziewięć. Mamy jedenaście kinder niespodzianek, ale nie tych zwykłych, tylko takich. Zaraz się widzimy. Muszę zrobić jedynkę. Ale zaraz. Jakby to zrobić? To poczekajcie, ja to szybko zrobię w tempie błyskawicy. Trzy, cztery, start.
Nie możecie tego widzieć, bo ja się przebieram. Jakby co? Zaraz zobaczycie, że mam inne ubrania. Kurczę. Ja cię mam ospę. Już. Kto chce takiego wielkiego tiktaka, ten zostawia łapkę w górę. Ten, ten zostawia łapkę w górę i subskrypcję, a kto chce taką małą, to zostawia albo no, po prostu łapkę w górę tylko. Czyli wielkie, większy TikTok jest cenniejszy. Jak wiecie, trochę tam pobrałem tych TikToków, żeby to był taki konkursik jakby. A chcesz, żebym cię za... Chcesz, żebym cię e, za... A że chcesz, żebym cię pozdrowił? Zostaw łapkę w górę i subskrypcję. To wystarczy. I przelecimy z pierwszym jajeczkiem. Tin, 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 tin. Czekoladka. Wybuchać to jajko? Może postawię na komodzie. Nie, bo to jest ładne i się nie mogę doczekać. I co tam będzie? Czekoladka. E, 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 e. Dobra. Mamy jajko. Co to ma być? Co to ma być? Co? To jakiś żółw. To żółw jakiś.
Co? Jezus, <clears throat> czekajcie. <clears throat> Zaraz przyjdę. Zbudowałem, musiałem to <clears throat> robić. Jak najszybszy. A chcesz, żebyś dostał jakąś nagrodę, to daj dwie łapki. Nie. Łapkę i subskrypcję. To wtedy wyślę do ciebie <clears throat> to w kapsułce i jakąś czekoladę ci dam. To tak się prezentuje nasz żółw. Eee, drugie jajko. Czekajcie, tylko to se zjem. No, no, no. Już. Drugie jajko. Niam, niam, niam.
Lisek! Ale fajny lisek. Ale on fajnie wygląda w realistyce. Dobra. Chyba ten lis. Zaraz to, tak? A, to z tym. Teraz to. No i mamy naszego fajnego liska. Kurczę. Kurczę. Tak się prezentuje lisek. Też wam mogę wyśleć. Kto pamięta Gumy Turbo? Kolejna. O, taka pognieciona. I co z tym? Popyt. O nie! Czekajcie, wytrę okulary. Kontynuuję.
Aha. To wiecie? To jest taki taki gerek. Dwa browary. To Gempart! A nie, to nie Gempart. Jego ma patyna i to. A! I to się będzie tak machać. O! Ci, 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 ci. Patrzcie. Ty. Chociaż spora ta figurka, patrzcie. Cyk, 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 cyk. Fajny? Gdzie moje kol... A, tu! Już się wystraszyłem, że je rzuciłem gdzieś w kąt. Niepotrzebne mi to. Do śmieci. Kogo? No, no.
Już. To będzie na dzisiaj ostatni. Czyli ten, bo chcę resztę na kolejny odcinek zrobić, zostawić. I na jutro oczywiście. Cyk. Rzutko! On... Myślałam, że to jakiś powtórek. To jest jakiś kolejny liściak. Ty, ty, ty. Ale trudne! Czekaj, czekaj, czekaj. Uuu! Ten będzie łepetyną machał. Zaraz przyjdę i <clears throat> idę tam, gdzie jest cicho, się skupić, bo normalnie zaraz nie wytrzymam. Ze szpagierem.
Jak wiecie, już zrobiłem. To był taki sprinty krinty. Tak to wygląda.